Jeszcze do niedawna był to niezagospodarowany teren w Jabłonowie Pomorskim. Dzięki jednak programowi rewitalizacji przy współfinansowaniu z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego powstał na nim jeden z największych placów zabaw w regionie.
Rewitalizacja terenów w Jabłonowie Pomorskim to projekt współfinansowany w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego na lata 2014-2020. Plac tak naprawdę jest przeznaczony dla dzieci z różnych grup wiekowych, i tych małych, i tych większych, a także młodzieży. Są na nim również elementy zabawowe dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych. Jest to zestaw integracyjny oraz huśtawka integracyjna. Ogólny koszt projektu to około 2,5 miliona, z czego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego planowane dofinansowanie wyniesie 1 250 000. Uzyskaliśmy również dofinansowanie w ramach Rządowego Funduszu Inicjatyw Lokalnych w wysokości 1 019 000.
Najważniejsze to jest to, że to jest obiekt publiczny, że będzie służył nie tylko politykom, samorządowcom, ale co najważniejsze wszystkim mieszkańcom tego regionu, w szczególności dzieciom. To, co na mnie zrobiło szczególne wrażenie, ja po raz pierwszy jestem na takim placu rekreacyjno-sportowym, w którym są urządzenia dla dzieci osób niepełnosprawnych. To jest bardzo ważne. Te dzieci mają najtrudniej w życiu i trzeba robić wszystko, żeby to życie dla nich było bardziej radosne. I to miejsce daje ku temu szansę.
Mamy to, tak chciałoby się powiedzieć. Jabłonowo jest zaliczone teraz do miast, które posiadają plac zabaw na miarę XXI wieku. Tak patrząc na wykonanie tego i na ilość elementów do ćwiczeń, oceniam, że jest to obiekt bardzo potrzebny, bo komfort życia naszych mieszkańców bardzo się polepszy przez korzystanie z tego obiektu.
No, bardzo mi się tu podoba, no bo dużo jest tu zabaw i można chociaż coś porobić, a nie siedzieć tylko w domach.
No, bardzo ładny plac, przede wszystkim dostosowany i dla dzieci zdrowych, i dla niepełnosprawnych, także każdy coś dla siebie znajdzie. No i bardzo pozytywne wrażenia.
To samemu chciałoby się pójść skorzystać. Myślę, że tutaj inni dorośli, nie tylko dzieci mają takie odczucia. Ja się bardzo cieszę, że z tych różnych środków, bo zarówno ze strony województwa, zarówno ze środków rządowych, ze środków własnych gminy, takie miejsca mogą powstawać, mogą być zrealizowane.
Takie miejsce w Jabłonowie Pomorskim było potrzebne. Bardzo się cieszymy, że w dniu dzisiejszym ono już oficjalnie zostało otwarte i oczywiście zapraszamy wszystkie dzieci i młodzież z terenu miasta i gminy Jabłonowa Pomorskiego, ale nie tylko, bo oczywiście z powiatu brodnickiego i z sąsiednich gmin.
Bo jest super, cudo.